Kubuś! Jak tam? Dobrze się bawisz? Aha, nie przerywaj mi, mamo. <laughs> To jest właśnie ostatnio najlepsza zabawka naszego syna. Spłuczka od nocnika. Nasz nieodłączny kompan przetrwania ostatnich szalonych upałów, żeby się tutaj nie ugotować. To jest właśnie ten klimatyzator. Naprawdę fajna sprawa, bo można tutaj regulować moc nadmuchu, rodzaj nadmuchu, tak samo czy to będzie w formie wiatraka, czy też tutaj ze zbiornika, bo z tyłu, o tutaj, znajduje się zbiornik, z którego właśnie ten klimatyzator może pobierać zimną wodę. Tam też mamy włożone takie zamrożone wkłady, więc jak widzicie, dzięki temu mamy 23 stopnie, a nie jakieś 50 stopni na mieszkaniu. No naprawdę fajnie się sprawdza, no lepsze niż wiatrak, bo przynajmniej miesza powietrze, ale w taki sposób, że je też troszeczkę ochładza. Wiadomo, że to nie taka klasyczna klimatyzacja. Tak? Potwierdzasz, Kubuś? Tak? Podoba Ci się, jak się kręci? Tak, można też regulować, czy stoi, czy się je troszkę obraca. No, tak. Och, jak się podoba, jak się podoba, proszę, proszę. To jest gadżeciarz mały. Do każdej elektroniki, tak? Odkurzacz, klimatyzator, tak? Pip. No, idziemy na spacer? Kubunio. Hop. Idziemy na spacerek? Co? Idziemy? Idziemy na spacer? 31 stopni? Tak? Idealna pogoda na spacer? Tak? 31 stopni? Idziemy? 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 <laughs> No to idziemy. Może się przejdziemy, co? Z nowości, które znalazłam w sklepie, byłam dzisiaj w Biedronce, to mini Big Milki. Takie akurat wielkościowo są fajne dla dzieciaków, takie do łapki, naraz na małego głoda, smak truskawkowy, śmietankowy i czekoladowy. No, skład jak skład, no ale wiecie. Jak są lody i jest super lato i ma się w domu trzylatkę, to ciężko się opędzić od lodów, a wolę kupować już takie lody, niż co chwilę chodzić na lody na miasto i płacić 5 zł za jedną gałkę.
I jeszcze kupiłam na spróbowanie z All Nutrition. To są ciasteczka z karmelem, orzeszkami arachidowymi w mlecznej czekoladzie. One są słodzone maltitolem. Zobaczymy. Słyszycie, jak mój Kubuś śpiewa. Przez te upały mamy trochę problem ze spaniem. No ale życie. A właśnie a propos śpiewania Kubusia, to spotkałam się na klatce z sąsiadem i mówi: o kolego, jak ty dniami, nocami płaczesz. No, także nie tylko nam to doskwiera. Myślę, że pan sąsiad, <laughs> mimo że powiedział, nie, nie, nie przeszkadza mi to, to chyba chciałby się w końcu wyspać, tak jak i my. Taki patent, jeśli kupujecie koperek czy pietruszkę bądź rzodkiew w większych ilościach i nie chcecie, żeby Wam zwiędły w lodówce albo rzodkiewka, żeby zmiękła, to włóżcie ją do nawilżonego ręcznika papierowego i wtedy chowamy do lodówki. O wiele dłużej zachowuje świeżość. Kolego, dogadamy się dzisiaj? Dogadamy się dzisiaj? Tak? Dogadamy się? Oho. Ani jeść, ani spać, ani na rękach, ani w łóżeczku, tak? Dobrze, że bujaczek, tak? Tak? Uuu. No, bujaczek mistrz. Miliony monet, ale miliony godzin zaoszczędzonych, żeby cię nie nosić na rękach, tak? I spokojnie odłożyć. Tak, tak. No, ale radość. Wow. No i patrzcie, na 60. paczce butów nie stanęło. Wiezie kolejne.
61.
Oddam tamte, wiezie kolejne.
Jutro będą w paczkomacie jeszcze dwie pary. <laughs>
<laughs> Z tyłu będziesz sobie szedł.
No.
Robimy test. Bo Klarka nam zwiewa. Jak będzie ładnie jeździła, to co dostaniesz?
Loda.
Loda dostaniesz, jak będziesz ładnie jeździć.
Ładnie wczoraj jeździłam, teraz ładnie
Jak na razie zatrzymuję się 10 metrów przed przejściem.
<laughs> Jak na razie zatrzymuję się, póki...
jeździłam.
Chodź, pokażę, jak się zatrzymujesz przed przejściem. Chodź.
Chodź, Klara. To będzie dobry test.
Chodź.
Chodź ze mną.
<laughs> Jeszcze ci brakuje takiego tego magnetofonu. Albo takiego boomboxa, <laughs> żeby grała muza z tego.
No, bomba.
<laughs>
Za mało, chodź.
Stop. Stop. Stop.
Chodzimy. Waniliowy.
Daj mi go.
No masz tego.
Mi go
Dwa.
On jest taki bezpalany.
No tak. No Big Meat taki.
Ty chcesz próbować mojego?
Macie ma truskawkowy. A fajne są wielkościowo, bo to takie na raz.
No, na raz to bym nie powiedział.
Za złotówkę byłyby. Śledzik na raz. Czuję tutaj wygraną.
Jeszcze nie mierzyłem, ale jest podobny do mojego buta, którego mam czarnego takiego. Ciekawe.
Dawaj. Zakładaj.
Mam też jedną historię z Zalando do opowiedzenia.
Jaką?
Zamówiłem te buty czarne i po jednym, no, w sumie użyciu, po paru użyciach się rozkleiła ta. Tu się rozkleiło, nie? I zareklamowałem i wrócili mi 2/3 ceny.
No i fajnie, no i cześć.
A buty muszę skleić u jakiegoś magika.
Rekomendujemy Zalando.
Tak. O, super.
Uuu.
Sexy noga.
Uuu. Panie Jeżu, chyba coś z tego będzie.
Chyba coś z tego będzie.
Ratunku, pomocy!
Co się dzieje? Co to za powódź? Ratujemy!
A tam
Pomoc! Co ty podjada?
ja.
Wow, co ty tu zjadasz?
Malinki.
Malinki pyszne. Za miliony monet.
Co z tym takiego śmiesznego?
<laughs> Że znowu z Tomiego.
Tak, jak ulubiona marka. Jest wtedy git.
No dobrze, dobrze, no.
Ale fajna, popatrz, na przykład tu jest moja...
Przystojny z ciebie gościu. No ładnie ci, ładnie. Tylko te uszy tak ci odstają w te.
No, uszy mi wystają.
Powiem ci takiego tego, jak to się nazywa? No, takiego gremlinka.
Mhm. O Jezus, tak to nie.
Nie, za duża chyba trochę. Za głęboka.
Właśnie nie mam. Troszkę za głęboka, no i co teraz?
No i znowu zwrot.
Nie zwracam już. Zostawiam ją.
Dzisiaj na obiad coś, co uwielbiam latem. Danie jednogarnkowe, czyli po składnikach, jak widzicie, leczo z kiełbasą i z pieczarkami. Cebula już się dusi w Thermomixie, za chwilę kroję wszystkie składniki i robimy dzisiaj pyszne leczo. Chciałam Wam pokazać fajny patent na krojenie papryki. Najpierw odkrawacie tutaj samą końcóweczkę. To Wam odpada. Nic wtedy z papryki się nie marnuje. Teraz wykrawamy sobie ciach, ciach, ciach z góry te wszystkie błonki i cały środek pięknie wychodzi. Wszystkie te składniki mogłabym pokroić wprawdzie w Thermomixie, ale powiem Wam, że ja też jem oczami i nie lubię jeść takich brajek, na przykład czy w zupach, to zawsze sobie kroję w kosteczkę. No i tak samo jest w przypadku leczo, że sobie kroję po swojemu. Cukinię kroję sobie w kosteczkę, paprykę w paseczki, także wiecie, Jak ktoś ma tak w głowie jak ja, no to cóż, musi kroić. Leczo gotowe, tylko co się stało z moją kiełbasą? Jakoś się rozpadła. Ale nic, smak jest zachowany, więc jemy! Już długo nosiłam się z taką myślą, żeby zamówić w końcu coś z Shein, nie wiem jak się czyta, ale zapewne już nieraz na Instagramie czy na Facebooku widzieliście reklamy ubrań tej marki. Ich reklamy są zawsze takie przyciągające. Te ubrania na tej stronie wydają się takie cudne. Zawsze tam wchodziłam i sobie myślę, o, trzeba czekać tak długo na dostawę, może innym razem. Inni mówili, że straszny szajs te ciuchy, że to chińszczyzna, więc nie zamawiaj, nie ma sensu. Ale wiecie, chciałam się przekonać na własnej skórze, tym bardziej, że potrzebowałam kilka takich basicowych rzeczy, bo nawet jak teraz widzicie, mam spódnicę w kwiatki i znowu jakąś potrzebuję gładką górę. Dlatego zaraz Wam pokażę, co zamówiłam i pokażę, jak to wygląda na mojej sylwetce. Na początek zwykły, codzienny t-shircik z kolorowymi piórkami. Ja wszystkie ubrania zamawiałam rozmiar S i jak sobie przyglądałam już wcześniej te ubrania, to mam wrażenie, że one są dość spore, jak na S-kę. I potem dopiero na metce zobaczyłam, że u nich S to jest rozmiar 36, nie 34. Pewnie 34 to było XS. Także sobie włożyłam ten podkoszulek tutaj do spodenek i wygląda całkiem fajnie. Jak sobie go wypuszczę, to jest taki dość luźny, ale wiecie, na lato to nawet takie fajne, luźne rzeczy się sprawdzają. Starałam się też wybierać rzeczy bawełniane, bo mają mnóstwo poliestrowych przecudnych bluzek, sukienek i tego typu ubrań, ale poliester w lecie, no nie wiem, chyba niekoniecznie. Także do spodenek fajne, daję okejkę. Kolejna rzecz to taka bluzeczka z koronką. O, tak się prezentuje ta koroneczka. T-shirt bardzo fajny, bardzo przyjemny, no ale oczywiście też jest duży. Nie wiem, czy akurat taki fason bluzki chciałabym mieć w takim rozmiarze, popatrzcie. Ile tutaj jeszcze mogę... O, wolałabym, żeby ona była taka. Wtedy staje się ona bardziej taka troszkę elegancka i mogłabym ją założyć do spódnicy, a w momencie, gdy ona jest taka luźna, to nie wiem, czy to będzie fajnie wyglądało do spódniczki. I to też nie jest biel, to jest takie kri, taki delikatny kremik. No nie wiem, <laughs> generalnie chyba mam wrażenie, że do tych spodenek to będzie mi wszystko pasowało tak, o, za pas. <laughs> O, bardziej ile tu mam luzu, jak jeszcze się obrócę. Dobra, i mamy kolejną bluzeczkę.
Nie wszystko jednak zamówiłam jednak bawełniane. <laughs> Na stronie ta bluzka wyglądała na tej modelce tak pięknie, że musiałam ją sobie zamówić i zobaczyć, jak będzie wyglądała. Troszkę prześwituje, no jednak jest poliestrowa. Myślałam, że ta koronka będzie bardziej karmelowa, tak jak moje spodnie, nie? Taka karmelowa właśnie. A ona ma taki trochę nieokreślony ten kolor. Tu ma taką falbankę, a to jest takie... Ani takie stare złoto, ani to taki beż. I ona też jest w rozmiarze S, a jest mniejsza niż tamte rzeczy, bo zobaczcie, jak sobie wyciągnę, to już nie jest taki worek. Nie taki worek jak tamta. Nadal luźne, ale nie taki worek. No nie no, wygląda fajnie. I jak na poliester to jest całkiem cienka, to akurat chciałam, żeby było dopasowane. A to jest na mnie luźne dość mocno. A fajnie, gdyby to było dopasowane do właśnie takich spodni z wyższym stanem, to jak mam te, niby tym sznurkiem można sobie manewrować, ale zobaczcie, jak zrobię sobie, zawiążę go sobie tak, żeby było to dopasowane w miarę, to aż gubię jeden guzik. <laughs> Nie mam jednego guzika. I taki wtedy długi ten frędzel się tutaj robi. Ale fajne, to jest przyjemne. To jest przyjemne. Tu ma takie guziczki. O. No wygląda to całkiem w porządku. I żeby nie było, że wszystkie bluzki zamówiłam białe, to mamy i brudny róż. No, wygląda to rewelacyjnie <laughs> do tych moich karmelowych spodenek, ale nic, nie patrzmy na to. Sprawdziłam teraz, że tą bluzeczkę zamówiłam w rozmiarze XS i już jest o niebo lepsza, mimo że i tak jest szeroka, ale i tak już jest dużo lepsza. Ona ma tutaj taką falbaneczkę luźną i takie dziureczki. To nie jest wzorek, tylko takie dziurki. Bardzo fajna. <laughs> Kolejny model do wkładania ze spodenki. To będzie super do jeansowych spodenek albo do białych. Będzie świetnie, świetnie wyglądało. A a propos jeszcze tamtej bluzki na ramionczkach, to ja w niej pokładałam duże nadzieje przez to, że wybieramy się na wakacje. I takie właśnie cienkie bluzki na szelkach mam <laughs> nadzieję, że mi się przydadzą. Ta też jest bardzo fajna. No ta mi się podoba. Mam wrażenie, że z każdym założeniem ubrania moja fryzura wygląda coraz gorzej, ale to będzie super test dla naszego mydełka. Przyglądałam się już kilka razy w lustrze z tymi brwiami i ja po prostu jestem w szoku. Jak to się trzyma, w ogóle jak one wyglądają, zobaczcie.
Ja jestem w szoku. Dobra. <laughs> Wracamy. Teraz mamy taki zielony, klasyczny t-shirt do chodzenia po domu. Taki wiecie, przyjemny. A wiecie co najlepsze jest? Że to też jest SK, a to jest już dużo bardziej dopasowane niż tamte, więc z tymi rozmiarami to tak powiem Wam różnie. Ja też nie do każdego ubrania sprawdzałam szerokości, długości i tak dalej, tylko tak przeważnie na ja brałam XSS. Bałam się brać same XS-ki, bo często jak kupuję gdzieś tam jakieś same XS-ki, to ja się nie mieszczę w ramionach, bo jestem dość tutaj szeroka w ramionach, a ten t-shirt, jeśli chodzi o ramiona, idealnie. Fajny. Ten mi się bardzo podoba. Takie właśnie białe spodeneczki i albo jakieś rybaczki białe, białe spodnie. No świetny, ten jest fajny. Fajny i fajny też kolor. Mam nadzieję, że kamera go dobrze odda, bo to jest taka oldschoolowa zieleń. To mi się kojarzy z... No nie bez powodu jest napisane Los Angeles, bo to właśnie taki typowy amerykański kolor. Te kolory typowo mi się kojarzą, jak byłam w Stanach, to te właśnie kolory tak mi się kojarzą. Ubrania, takie typowe t-shirty stamtąd. Właśnie taka zieleń i biały napis. Także taki vibe amerykański mi się przypomniał. Ach, aż bym sobie poleciała do Stanów. No. Może kiedyś się jeszcze uda. No i powiem Wam, poliester, ale chyba się polubimy. No, SK. Taka, <laughs> bym powiedziała, ani taka duża jak tamta, ani taka mała jak tamte XS-ki. Niemniej jednak fajna, wygodna, w ramionach mi nigdzie nie ciągnie. Luźna jest, ale jedziemy z klasyką. O, od razu lepiej, nie? O, i taką mamy tutaj piękną, piękną koronkę. Koronka jest bawełniana. Dajemy temu okejkę, naprawdę. I to nawet do spódnicy będzie pasowało. A może zrobię taki test, założę spódnicę. Może niekoniecznie do tego fasonu spódnicy, ale do jakiegoś innego, takiego bardziej dopasowanego, albo całkiem taka, wiecie. To byłoby całkiem nieźle. No. Pokażę Wam tak. Zamówiłam czarną bluzkę z takimi dziurkami tutaj. O, taka. I sprawdziłam, że zamówiłam rozmiar XS i się w nią nie wcisnę. Jak włożę ręce, to mi już nie przejdzie przez ramiona, także nie pokażę Wam jej, jak wygląda. Znaczy o, przyłożę tak do siebie.
I niestety, ale powiem Wam, że ten poliester to jest najgorszy z nich wszystkich. Nie chodziłabym w tym, nawet gdyby to było, gdyby to na mnie pasowało, to nie. Nie wiem, czy kiedykolwiek próbowaliście, a zamówiłam sobie wałek. Wałek do kręcenia loków na szlafroku. Nie na szlafroku, co ja gadam? Na pasku od szlafroka. <laughs> Chyba że ktoś umie na szlafroku kręcić. Rozpakuję, żeby Wam nie semrzeć. Nie wiem, czy kiedykolwiek to robiliście. Jeśli nie, to nawet dostajecie tutaj bardzo sfatygowaną, ale jednak instrukcję obsługi, jak to się robi. Ze swojej strony metodę polecam. Ja mam włosy proste jak kołki. Jeśli ktoś myśli, że ja codziennie prostuję włosy, to nie, ja nic z nimi nie robię. Ja nawet czasami ich nie suszę, myję i one są z natury takie proste. Druciki. I takie włosy najciężej jest zakręcić. To znaczy one się kręcą super, bo są cieniutkie, więc się wykręcają momentalnie. Tylko tak szybko jak się kręcą, tak samo szybko się rozkręcają. A właśnie ta metoda na pasek od szlafroka, tudzież właśnie taki wałek, który sobie kupiłam, mam nadzieję, że to się będzie sprawdzało, utrzymuje się na moich włosach cały dzień. Na kolejny dzień wręcz jeszcze mam delikatne fale. Kiedyś poszłam do fryzjera i pani się mnie pyta, czy mam kręcone włosy. Ja mówię, że nie, że proste jak kołki. A tutaj to skąd pani ma te loki? Ja mówię, z wczoraj z wałka. I pani się to utrzymało? Tak. Najlepszy test na te wałki to jest zima. W zimie kiedyś zrobiłam sobie właśnie te loki i poszłam z Klarą na sanki. Wróciłam, one były delikatnie rozprostowane, ale nadal świetne. Trzeba jakby wyważyć sposób kręcenia i dopasować to indywidualnie do siebie i do waszych włosów. Ja już mam w miarę to opatentowane. W ogóle loki, które mam na zdjęciach z sesji rodzinnej, jeszcze jak z Kubusiem byłam w ciąży, właśnie są z paska od szlafroka. Także możecie sobie zajrzeć na mojego Instagrama i sobie zobaczyć zdjęcia właśnie z tej sesji. Moim zdaniem na lokówce nigdy bym takich loków nie uzyskała, a tym bardziej nie trzymałyby się tak długo. Więc jeśli nigdy nie próbowaliście, to koniecznie spróbujcie. Tylko rada jest taka, myślę, że u każdego to się sprawdzi. Suszymy włosy całkowicie, muszą być perfekcyjnie suche. Najlepiej nie nakładajcie na włosy żadnych pianek, żadnych odżywek, niczego takiego. Spróbujcie po prostu na sucho, bez żadnych detergentów na włosy, nic. Myjecie włosy, suszycie porządnie, po prostu żeby były turbo suche, nakręcacie, ja w tym śpię, da się w tym spać.
Nie wiem jak w tym, bo to jest trochę sztywniejsze niż pasek od szlafroka. Ja do tej pory robiłam na pasek od szlafroka, ale to jest fajne, bo to jest okrągłe, w ogóle to jest taki zestaw. Macie tutaj, o, są dwie gumeczki, żeby sobie w końce zawiązać. Jest też klamerka, bo już Wam to pokażę. Bo robimy to tak, że zakładamy sobie taki wałek tu na głowę, przypinacie sobie ten wałek tutaj klamerką do włosów i nakręcacie poszczególne pasma, a na koniec wiążemy to tym. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało, bo to jest satynowe, jedno i drugie, i czy to się nie będzie ślizgało, plus moje śliskie włosy. A pasek od szlafroka ja mam taki polarowy na zimę, on jest grubszy, jednak polar daje trochę opór, więc jestem bardzo ciekawa. Dajcie w ogóle znać, czy słyszeliście kiedyś o tej metodzie loków na pasek od szlafroka i jeśli tak, to czy już próbowaliście i jakie są u Was efekty, czy ta metoda się u Was sprawdza. Z moich zakupów dla mnie to tyle, aczkolwiek mam jeszcze kapelusz, tylko ze względu na koka nie będę go mierzyć, chociaż wiecie co, rozpuszczę koka i zobaczymy, czy będzie na mnie dobry. To jest jedyna rzecz z zamówienia, której nie można zwracać. Uuu, zobaczcie. Fajny. Oj, oj, to rozpuszczam włosy. Rozpuszczam włosy i wracam w kapeluszu. I jestem w kapeluszu. <gasps> Powiem Wam, ja mam dość dużą głowę, bo jak grałam w orkiestrze, to zawsze musiałam mieć rozmiar czapki prawie że męski. Ale wygląda fajnie. Fajnie, naprawdę spoko. No. I tak jak mówiłam, jeszcze dla dzieciaków, dla Klarci mam taką sukieneczkę. Góra jest bawełniana, taka sweterkowa delikatnie i taki piękny tiul. No, fajna, naprawdę, naprawdę ładna. I dla Kubunia tutaj mam takiego pięknego rampersa, ten mi się bardzo podoba, jest 74, więc będzie na styk, także rozmiarówka taka, powiem Wam, typowa. Nie jakaś taka przedziwna, wprawdzie rozmiary są inne niż w Polsce, bo Klara na przykład nosi rozmiar 104, a tu jest rozmiar 100. Tutaj mamy fajny komplecik, takie spodenki karmelowe i do tego t-shirt. Tutaj kolejny rampers, taki elegancki. Fajnie, bo są rozpinane do samego dołu i tutaj, więc łatwo będzie mu to założyć. Mam nadzieję, że z tym rampersem, bo też jest bardzo fajny.
O, taki. Też nie będzie problemu, żeby go założyć, nie wiem, dołem, górą. <laughs> Zobaczymy. Także takie 4 jeszcze rzeczy dla moich dzieciaków. Ale jakościowo powiem Wam całkiem spoko. Te spodenki w ogóle rewelacyjne, normalnie są ultra cienkie. To też jest z bardzo przyjemnego materiału. Nie, generalnie naprawdę. Naprawdę fajne. To jest mega cienkie. To jest mega cieniutkie. A jeszcze chciałam Wam pokazać przepis na najprostsze, a mega smaczne ciasto z borówkami. Mogę się założyć, że większość składników macie w domu i wcale nigdzie nie będziecie musieli wychodzić, żeby je zrobić. A przygotowanie tego ciasta zajmie Wam 5 minut. Cała filozofia tego ciasta polega na tym, żeby masło utrzeć z cukrem na gładką masę. Potem dodajecie do tego jogurt, mąkę, proszek do pieczenia, miksujecie wszystko razem, oczywiście i cukier, nie wiem czy mówiłam, i na koniec dodajecie borówki, mieszacie wszystko, wylewacie do formy keksowej długości około 30 cm, pieczycie godzinę w temperaturze 180 stopni, ciasto wychodzi przeboskie. I kolejny patent, jeśli nie macie w tej chwili miękkiego masła, bo wyjęliście je dopiero co z lodówki, włóżcie kostkę masła na około 20 sekund do mikrofali, ono się nie stopi, a zmięknie. Chodź. Chodź, moja kierowniczko.
Kierowniczka?
Aha.
Jest kierowniczka?
Moja pasażerka siada.
Nie, nie kierowniczka.
Jesteś pasażerką, tak? Mama jest kierowniczką?
Tak, kierowniczką.
Ja jestem kierowniczką. Jedziemy kupić bilety na nasze wakacje. Także mamy nadzieję, że nam się uda dostać wagony sypialniane, tak jak poprzednim razem.
Wszyscy przyjadzie.
I przyjedzie Intercity, także ruszamy na dworzec po bilety na wakacje. Gdzie są, Klarciu, łóżka?
Tam.
A, tam na reklamie. <laughs> Takie sobie kupimy łóżka?
Tak.
Takie?
Tak.
A będziemy jechać w pociągu?
Tak.
Tak? Lubisz jeździć czy nie?
Lubię.
Super, cieszysz się na wakacje? Tak, no to ruszamy. Ruszamy.
Tam.
Co się stało?
No to blondynki się pocięłam.
Co?
Blondynki.
Aha. No, dlaczego przyjechałyśmy niepotrzebnie? Bo i tak kupuję bilety przez internet. Okazuje się, Klarciu, że nie ma miejsca już w kasie, a przez internet jeszcze są. Człowiek myślał, że pojedzie na dworzec, kupi sobie elegancko bileciki, pani wszystko wytłumaczy, biletów nie ma. Ja wpisuję w internecie, bilety są. Rozumiecie, przejażdżka z dzieckiem, a bilety i tak w telefonie.
Czerwony bilety?
No, a bilety w telefonie, misia, tak. Alisia, kuku, jedziemy.
Nie.
Jedziemy.
Jedziemy na rowerze.
Na rowerze mamy bilety.
Mam bilety kupione.
Na jaki pociąg?
Co?
Na jaki pociąg?
I te sity.
Intercity, fantastycznie.
Sity.